Hejka, witam wszystkich na moim kanale Espanola. Witam Was dzisiaj w parku z ładnym widoczkiem, z drzewami, palmami. Dzisiejszy filmik, tak jak pewnie tytuł wskazuje, będzie o tym, co mnie zaskoczyło w Hiszpanii. Wszystkie takie drobne szczegóły i, i nieszczegóły, co właśnie dla mnie było tutaj takim szokiem kulturowym. Nie tylko za tym pierwszym razem, ale starałam się też wczuć w taką pozycję osoby, która jeszcze nigdy nie była w Hiszpanii i mogą ją dziwić różne rzeczy, do których już osoby, które w Hiszpanii były, są przyzwyczajone, bo jednak ta kultura bardzo się różni. Więc dzisiaj Wam o tym wszystkim opowiem. Trochę Wam też opowiem, czym różni się uniwersytet tutaj od uniwersytetu w Polsce. Mimo że nie studiowałam w Polsce, ale no wiele moich znajomych studiuje, więc mam pojęcie mniej więcej, jak to wygląda i czym się różni. Zaczynamy z hiszpańską kulturą. Pierwsza rzecz, która jest nietypowa dla Polaków, myślę, jest to, że wszyscy na przywitanie się całują. Nie ma znaczenia, czy to jest chłopak, dziewczyna, babcia, mama. Po prostu wszyscy jak się poznają, czy jak się witają, to całują się zawsze w dwa policzki. Dla mnie to było na początku dziwne i jak pierwszy raz ktoś chciał mi dać takiego buziaka, to ja byłam jak cześć. <laughs> No, także nie zdziwcie się, jeśli Hiszpanie będą chcieli po prostu was całować, to jest dla nich zupełnie normalne i nie oznacza, że ktoś was podrywa, ani nic takiego. Po prostu taka jest kultura. Dziewczyny w moim mieszkaniu są bardzo uporządkowane i ja byłam przekonana, że Hiszpanie wszyscy są, wiecie, tacy nieogarnięci, niezorganizowani, bałaganiarze, taki stereotyp takiego typowego Hiszpana. Ale dziewczyny zupełnie go złamały, bo są wszystkie bardzo uporządkowane, sprzątają po sobie, nie, nie lubią bałaganu. Całe nasze mieszkanie jest bardzo uporządkowane i to mnie dziwi właśnie, że dziewczyny są na tyle porządne. Co do mieszkania. Tutaj wszyscy dzielą się wszystkim. Nie jest nic moje i nie dam nikomu, tylko czasem ktoś coś robi dla więcej niż jednej osoby. Kupujemy, jedna raz kupi, nie wiem, mydło, masło, płyn, wiecie, takie rzeczy, których używamy wszystkie i w ogóle się z tego nie rozliczamy, jest to naprawdę na luzie. Ktoś wstawi zmywarkę, ktoś rozładuje. Nie ma takiej spiny o to. Wszystko jest naprawdę na spokojnie, każdy po prostu się w to angażuje, ale to też może być kwestia mojego mieszkania, że dziewczyny no, lubią mieć porządek po prostu i jak ktoś widzi, że jest coś do zrobienia, to to zrobi, że nie ma takich leniuchów. Na przykład ktoś widzi, że są śmieci do wyniesienia, to je wyniesie. I wszystkie takie szczegóły, które składają się na to mieszkanie wspólne, po prostu mamy dobrze zorganizowane, nawet bez organizowania tego, jeśli rozumiecie, o co chodzi. Kolejna rzecz taka z mieszkania. Jak wyjdzie się z pokoju i pójdzie się do kuchni i ktoś tam jest, to nie możecie wrócić po minucie. Po prostu zaczniecie rozmawiać, rozmawiać i czasami wyjdzie z tego półgodzinna rozmowa, czasami godzinna.
Nie ma zupełnie takiego pośpiechu, że o, bo ja muszę gdzieś lecieć. Wiadomo, jeśli ktoś ma uczelnię, no to powie, że o, słuchaj, muszę iść, ale zazwyczaj jest to bardzo na spokojnie, dużo właśnie rozmawiamy przy gotowaniu, przy jedzeniu, że ten czas spędzamy wspólnie jak taka rodzinka. To nie jest tak, że my tylko mieszkamy razem i się mijamy, tylko naprawdę dużo czasu też spędzamy razem. I bardzo mi się to podoba, bo to stwarza taką miłą atmosferę w naszym mieszkanku. Wspominałam już o tym na Instagramie, może ktoś z Was pamięta, bo już wtedy był, a może nie, ale Hiszpanie nie posiadają czajników. To znaczy jest to bardzo rzadkie, żeby ktoś miał czajnik w domu. Oni po prostu podgrzewają wodę w mikrofali. Jeśli gotują wodę na przykład na jajka, no to oczywiście podgrzeją to w garnku. Ale nie, nie piją za bardzo herbat, więc też nie mają potrzeby gotowania wody jako tako. Dlatego mnie to bardzo dziwiło, bo ja piję herbaty, ale one nie piją. Do śniadania piją kawę, do obiadu piją jakiś sok i tak samo do kolacji. Po prostu herbat tutaj się zbytnio nie pije, a jak już się pije, to się podgrzewa w mikrofali wszystko. Hiszpanie są ogrom- ogromnymi patriotami i wszystko tłumaczą na hiszpański, co dla mnie jest bardzo dziwne, bo są takie nazwy, wiecie, międzynarodowe, na przykład popcorn, y, hot dog, nie wiem, Spider-Man, SpongeBob, wiecie, wszyscy wiemy, o co chodzi i myślę, że każdy um, na świecie, w takich cywilizowanych miejscach będzie wiedział, kim jest SpongeBob, czy Spider-Man, czy hot dog, co to jest hot dog. A Hiszpanie wszystko sobie tłumaczą. U nich hot dog to jest perrito caliente, czyli w przetłumaczeniu to oznacza jakby hot dog, ale oni to nazywają perrito caliente. Popcorn to jest palomitas. Spider-Man, u nich to jest Espiderman. Po prostu z innym akcentem to wymawiają i mówią E, Espiderman. A SpongeBob to po prostu <laughs> chyba śmieszy mnie na- najbardziej, bo SpongeBob to jest Bob Esponja, co oznacza w tłumaczeniu Bob Gąbka, więc SpongeBob oznacza to samo, ale po prostu nikt nie mówi na SpongeBoba Bob Gąbka. W Polsce, wiecie, mówimy co prawda SpongeBob Kanciastoporty, ale jednak jest ten SpongeBob, a u nich to jest Bob Esponja. I mają dużo innych takich nazw, ale akurat te przyszły mi do głowy. Na przestrzeni czasu może jeszcze czegoś się dowiem, ale to jest bardzo dla mnie <laughs> zaskakujące, że wszystko nazywają po swojemu. Kolejna ciekawostka. Ludzie na ulicach chodzą bardzo, bardzo powoli. Nie wiem, czy to ja chodzę tak szybko i jestem przyzwyczajona po prostu do pędzenia wręcz, czy oni chodzą tak wolno, ale rozmawiałam z moją koleżanką z Paryża, która też tu mieszka i ona też mówiła, że Hiszpanie chodzą bardzo, bardzo powoli. Im się po prostu chyba nie spieszy, nie wiem, chodzą bardziej na spacer, na luzie, a ja jako Polka jestem przyzwyczajona do naszego trybu życia, który jest szybszy niż tutaj w Hiszpanii. Dlatego nie mogę się przyzwyczaić i strasznie mnie to denerwuje, kiedy ludzie przede mną po prostu się wleką, bo według mnie oni się wleką.
Co jeszcze może Was zdziwić na ulicy? Wszystkie taksówki to ten sam model, ta sama marka. Nie wiem, czy to wygląda tak, że jest jakiś przetarg i dane miasto, bądź nie wiem, w całej Hiszpanii wygrywają, mm, wygrywa jakaś marka, ale niech Was to nie zdziwi, że wszystkie taksówki są identyczne. Z tego, co widziałam w różnych miastach, wszystkie są białe, dlatego żeby się nie nagrzewały oczywiście, ale właśnie co może zdziwić, to to jest to, że zawsze jest to taki sam model. Kolejna rzecz. Jeśli jesteście w Hiszpanii i chcecie coś załatwić, to trzeba to załatwić albo wcześniej rano, znaczy wcześniej. Otwierają się usługi tak ósma, dziewiąta, zależy co chcecie załatwić, ale na przykład zamykają się czternasta, piętnasta. Więc jeśli ktoś pracuje, no to czasami nie wiem, jak ludzie to załatwiają, bo na przykład bank zamyka się o czternastej, tak samo policja zamyka się o piętnastej i nie ma już kolejnego otwarcia. Na przykład sklepy, wiele sklepów i butików, czy nawet jakichś takich perfumerii zamykają się o czternastej bądź piętnastej i otwierają z powrotem siedemnasta, osiemnasta. Mają po prostu taką siestę. I to jest tutaj norma, wszyscy mają siestę, mają taką przerwę w pracy, mm, przez co pracują dłużej, ale właśnie z tą przerwą i ludzie często w trakcie niej śpią bądź odpoczywają. Przynajmniej ja to tak widzę z perspektywy studenta i sama bardzo polubiłam siestę i najczęściej spędzam ją śpiąc. Przez co też mamy więcej siły na to, żeby potem wychodzić wieczorem, bo tutaj życie zaczyna się dopiero wieczorem, to znaczy o dwudziestej drugiej, trzeciej dopiero ludzie wychodzą, znaczy lokalsi, ponieważ jeśli widzicie dużo ludzi na przykład o godzinach szesnastej, siedemnastej, to na dziewięćdziesiąt procent są to turyści. Natomiast lokalsi w tym czasie mają siestę i śpią. Więc siesta jest tutaj bardzo popularna i myślę, że to też jest powód, dla którego ludzie tutaj później chodzą spać i mają też, są żywi i, i, i dużo rzeczy dzieje się po prostu w nocy. No szczególnie studenckich, ale w Polsce to też tak wygląda, że oczywiście imprezy są w nocy. Co do imprez. Dyskoteki otwierają się najszybciej o dwudziestej czwartej i jak przyjdziecie tam o dwudziestej czwartej, to nie ma jeszcze prawie nikogo. To taka wczesna godzina, jakby u nas, jakby się u nas poszło, nie wiem, o dwudziestej, że jeszcze nikogo tu nie ma. To jest nic dziwnego, że dziewczyny szykują się i w weekendy wychodzą, czy wychodzimy o dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej, bo dopiero wtedy zaczynają się imprezy. Wcześniej ludzie po prostu jedzą kolację, bo kolację tutaj je się tak dwudziesta pierwsza to jest najszybciej, najczęściej dwudziesta druga, czasem dwudziesta trzecia, ale myślę, że dwudziesta druga to jest taka optymalna i najczęstsza godzina jedzenia kolacji. Co do dyskotek, o tym wspomniała już Paula w poprzednim filmiku, ale chcę Wam jeszcze opowiedzieć to z mojej perspektywy, to znaczy sikanie na ulicach. Ja naprawdę byłam w szoku, jak pierwszy raz to zobaczyłam, bo było to na takiej ulicy typowej z barami, um, dyskotekami. Taka typowa ulica, na której jest bardzo dużo ludzi w nocy, która jest głośna, ludzie rozmawiają, śmieją się, piją, bawią i ludzie sikają właśnie przy śmietnikach, bo tutaj to jest park, ale tak nie wygląda całe miasto. Całe miasto to są budynki. Trudno znaleźć jest nawet trawę. Ale to też dlatego, że ja mieszkam w centrum i myślę, że na obrzeżach oczywiście jest dużo bardziej zielono. Co mnie zaskoczyło, jeśli chodzi o ludzi Hiszpanów? Tutaj homoseksualizm jest bardzo normalny i, i nikogo nie dziwi to, że ktoś jest gejem, ponieważ małżeństwa homoseksualne są legalne już od kilkunastu chyba lat. Dobra, nie chcę skłamać, kilku na pewno. Jest to akceptowane społecznie. Większość też chłopaków, których poznałam, to geje. Nie wiem, czy to jest jakaś zasada, czy ja po prostu mam takie szczęście, że akurat wszyscy... Poznałam chyba jednego chłopaka hetero, a cała reszta to są geje. Co jest dla mnie bardzo dziwne, bo w Polsce jednak większość moich znajomych chłopaków jest heteroseksualna, a tutaj bardzo dużo jest e, homoseksualistów. Trochę o hiszpańskim jedzeniu. Jedna rzecz, która właśnie tak bardziej mnie zdziwiła, to kiedy któregoś dnia robiłam sobie kanapkę i kroiłam pomidora. Zostało mi tak, wiecie, troszkę go. I zapytałam się mojej koleżanki z mieszkania, czy chce może pomidora, bo wiedziałam, że też robiła sobie kanapkę. I ona wzięła tego pomidora i po prostu posmarowała kanapkę pomidorem. Dla nich kanapka z pomidorem oznacza po prostu posmarowanie kanapki pomidorem, tak jakby to było, nie wiem, masło albo jakiś serek. Zamiast masła używają oliwy. Nie widziałam, żeby ktoś tutaj jadł kanapkę z masłem, co mi bardzo odpowiada, bo ja nie lubię kanapek z masłem, a z oliwą już tak. Pod tym względem przyzwyczaiłam się bardzo szybko do kultury jedzenia. Kolejna rzecz o chlebie. E, tutaj chleb, taki typowy chleb, jaki sobie wyobrażamy, jest bardzo słodki, nie wiem, sztuczny. Nie smakuje mi tutaj chleb w ogóle. Więcej jedzą bułek, bagietek i nie dziwię im się, no bo chleb nie jest zbyt dobry. Ciekawostka o chlebie, oni jedzą chleb do wszystkiego. Ale wyobrażacie sobie to pewnie tak jak w Polsce, czyli jedzą po prostu na śniadanie kanapki i na kolację kanapki. Ale to nie jest tak. Kanapki jedzą albo na śniadanie, albo na lunch, ale oni jedzą po prostu bułkę na przykład do spaghetti. Do zupy to jeszcze nie jest nic dziwnego, ale na przykład do spaghetti, do lasagne, um, po prostu do jakiegokolwiek dania obiadowego, jakie sobie nie wymyślicie, do naszego schabowego z ziemniakami, oni by zjedli jeszcze bułkę. Co jest bardzo, bardzo dziwne i jakoś nie, jeszcze się do tego nie przyzwyczaiłam i sama nie próbowałam, bo mi to jakoś do siebie nie pasuje.
Ale Hiszpanie są fanami e, pieczywa i to właśnie w takiej formie, że po prostu do wszystkiego zjedzą pieczywo. Więc nie zdziwcie się, jeśli postawicie na stole chleb i na przykład dacie Hiszpanowi obiad i on wam to zje razem. Obiad z bułką. Taka y, ciekawa kultura. Przechodząc teraz do części uniwersytetu, to skala ocen w Hiszpanii jest od jeden do dziesięciu i zdaje się przy pięciu. Piątka to jest taka dwójka. Tak jak u nas piątka to jest super ocena, tak tutaj mm, no to jest takie ledwo, ledwo. Raczej nikt nie chce mieć piątki. Dziesiątka jest lepsza niż szóstka, bo wiecie, to jest po prostu sto procent wręcz. Ale są też dziesiątki, to znaczy możecie mieć ocenę siedem przecinek cztery, siedem, nie wiem, osiem przecinek dziewięć i tak dalej. Więc są to oceny od jeden do dziesięciu, ale mm, z dziesiątkami. Co bardzo mnie zdziwiło i wiem, że niektóre dziewczyny Hiszpanki też to dziwi, to to, że profesorzy przeklinają na wykładach. Nie wszyscy oczywiście, ale tacy młodsi, powiedzmy tak trzydziestka, czterdziestka do pięćdziesiątki, przekleństwa używają jako normalne słowa na wykładach. W Polsce wydaje mi się, że to jest nie do pomyślenia, że jest to naprawdę rzadko spotykane, a tutaj jest to jak najbardziej akceptowane. Kolejna ciekawostka uniwersytecka jest taka, że każdy wydział ma swój barril. Jest to taka impreza organizowana, wydaje mi się, przez uniwersytet, ale nie jestem na sto procent pewna. Właściwie jest to zwykła impreza, na którą normalnie trzeba kupić wejściówki i tak dalej. Wszystkie barrile są organizowane w jednym klubie, to znaczy, y, każdy wydział ma w tym samym miejscu, tylko w różnych dniach, y, w czwartki bądź piątki najczęściej jest bar. Można tam poznać dużo ludzi ze swojego wydziału i kierunku, ale nie tylko, bo to jest wolne. To znaczy każdy może sobie kupić wejście, ale raczej jest to skierowane do ludzi mm, z tego konkretnego wydziału. Wiem, że w Polsce też coś takiego jest, ale chyba trzeba to organizować samemu. Znaczy organizują to uczniowie, a tutaj jest to organizowane przez uniwersytet. Jeśli chodzi o zajęcia na uniwersytecie, kiedy zapisujecie się na kierunek, kiedy dokonujecie płatności, bo tutaj studia są płatne, musicie wybrać grupę. Czy chcecie być w grupie porannej czy popołudniowej, ponieważ tutaj zajęcia są od rana, to znaczy tak od ósmej chyba trzydzieści, bo nie słyszałam, żeby ktoś miał na ósmą, do około czternastej, potem jest siesta. Nie ma zajęć. Ja jestem na przykład w grupie porannej, mam zajęcia od dziewiątej trzydzieści do trzynastej trzydzieści codziennie. Druga grupa popołudniowa zaczyna zajęcia właśnie piętnasta szesnasta i kończy je zazwyczaj pomiędzy osiemnastą a dwudziestą. To też zależy już od kierunku. Dlatego ludzie bardzo dużo imprezują nawet w ciągu tygodnia, no bo jeśli ktoś ma zajęcia na szesnastą, to wiecie, zdąży się wyspać i szczególnie na początku roku szkolnego, roku akademickiego, czyli cały wrzesień, codziennie są imprezy. Moje mieszkanie jest niedaleko dyskoteki, Moje okno akurat jest od drugiej strony, ale jeśli bym miała otwarte okno, to bym wszystko słyszała, więc zawsze okno zamykam, żeby po prostu móc spokojnie spać. To wszystko, co przyszło mi do głowy, co zaskoczyło mnie w Hiszpanii. Jeśli ktoś z Was był, to możecie dać znać, co jeszcze Was zaskoczyło, o czym ja nie wspomniałam, bo na pewno coś mi umknęło. O uniwersytecie też będę jeszcze się wiele na pewno uczyć i będę Wam opowiadać, bo jestem na nim dopiero dwa tygodnie, bądź trzy, coś takiego. Więc koniecznie dajcie znać w komentarzach, co Was zaskoczyło, jeśli tutaj byliście, bądź jaka ciekawostka, którą ja Wam powiedziałam, była dla Was najbardziej zaskakująca, jeśli nie byliście w Hiszpanii. Dzięki bardzo za oglądanie, zostawcie oczywiście łapki w górę i subskrypcję, żebyście nie pominęli kolejnych filmików. Wiem, że wszyscy czekają na kolejne filmiki z moimi koleżankami, nie martwcie się, dziewczyny są bardzo chętne, żeby nagrywać i na pewno pojawią się takie filmiki w najbliższym czasie. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i pa pa. Do następnego razu.